Na wykresie współrzędne to y oraz x, więc to tutaj dosłownie reprezentuje powierzchnię, po której porusza się to ciało. Namaluję wektor przemieszczenia od A1 do A2. Tyle to ciało przejechało w ciągu jednej sekundy. 4 metry, bo tutaj jedna kratka to 1 metr. Przypomnę definicję prędkości. V wektor to jest wektor przemieszczenia przez czas, w którym to przemieszczenie nastąpiło. Tutaj czas to 1 sekunda. Więc na moim obrazku ta niebieska strzałka może reprezentować też wektor prędkości. Czemu nie? Podzielenie przez 1 nic nie zmieni. Przypomnę jeszcze, jaka jest relacja między pędem i prędkością. Mnożymy wektor prędkości razy masę i wychodzi pęd. Masa to jest dodatni skalar, więc kierunek i zwrot są zachowane. Gdyby masa wynosiła 1 kg, to wektor pędu i wektor prędkości byłyby identyczne. Tutaj nie wynosi, masa to jest pół kilograma, więc wektor pędu będzie dwa razy krótszy niż wektor prędkości. Ale kierunek i zwrot zostaną zachowane. Oznaczę to VK. To K tutaj nie pasuje, bo K kojarzy się z końcowe, a tymczasem najpierw jedzie po prostej K. Trzeba z tym handlować. Teraz wektor przemieszczenia w ciągu jednej sekundy, ale po uderzeniu. Coś w ten deseń. I znowu można go widzieć jako wektor prędkości. VL. Po namyśle. Wygodniej będzie widzieć te niebieskie kreski jako wektory pędu. Co prawda faktyczne wektory pędu byłyby dwa razy krótsze, ale mniejsza z tym. Można sobie wyobrazić, że masa jest 1 kg. Wtedy jest ok. Narysuję składowe wektora pędu wzdłuż prostej L. Składowa x-owa i y-owa. PL, X, PL, Y. Tu mam coś powiedzieć o kierunku i zwrocie siły F. Powiążę siłę ze zmianą pędu. Druga zasada dynamiki. Siła to szybkość zmian pędu. Poszczególne składowe tej siły będą zależały od zmian poszczególnych składowych pędu. Czyli Fx będzie zależało od tego, jak się zmienił pęd w kierunku x-owym. Fy analogicznie. No to teraz zerkam na obrazek, jak zmienił się pęd w kierunku pionowym i poziomym. Pionowym zwiększył się o dwie kratki. A w poziomym wcześniej w ciągu sekundy były pokonywane 4 kratki, a teraz w ciągu tej samej sekundy jest pokonywanych 5 kratek. Czyli w kierunku poziomym pęd zmienił się mniej. Dwa razy mniej niż w kierunku pionowym. Zaznaczę te zmiany pędu. Tu je zaznaczę, bo w zasadzie tutaj ta zmiana pędu się dokonuje, więc dobre miejsce. Delta PX, delta PY.
Całkowita zmiana pędu? Pitagoras. Delta P. Ale tutaj trochę wybiegłem, to jeszcze nie jest potrzebne, przyda się później. Teraz wystarczy mi zauważyć, że siła jest proporcjonalna do zmiany pędu. Te zmiany pędu odbyły się w tym samym czasie, więc skoro w pionie jest dwa razy większa zmiana pędu, to w pionie działa dwa razy większa siła. Innymi słowy, siła, którą mam tutaj wskazać, musi mieć pionową składową dwa razy większą niż poziomą. I to pasuje tylko tu. 1, 2. Oblicz wartość siły F. No to chyba wezmę ten wzór, ale skoro mowa o wartości, to pominę strzałki, nie? Delta P przez delta T. W zasadzie to nie jest to delta T, nie? Powinienem pisać tau, jak już coś konkretnego piszę. Ten trójkącik oznacza różnicę między stanem końcowym i początkowym, czyli od pędu końcowego, od jego wartości odejmę wartość pędu początkowego. Od tej strzałki tą strzałkę. Pęd końcowy z Pitagorasa da się policzyć. To będzie pierwiastek sumy kwadratów PLY i PLX. Pęd początkowy jest tutaj. I to przez delta tau. Te pędy trzeba rozpisać na MV. Masa da się wtedy jako wspólny czynnik wyłączyć przed nawias. Jak to się wpisze do kalkulatora, to wychodzi w pierwszym przybliżeniu 34,6. No a w przybliżeniu pasującym do danych 30. I to jest źle. Prawilny sposób rozwiązania i dyskusja wyników za chwilę, bo teraz chcę pogadać o czymś innym. Protestancja. Teraz w Londynie. Jeśli możecie być, to bądźcie, a jeśli nie możecie być, to możecie protestancję wesprzeć. W jaki sposób? A w taki. Jest Green March Fund i tu chodzi o to, że ktoś tam rzuci drugie tyle. Czyli wybieram sobie coś, co mnie bawi, rzucę na to hajs i ktoś tam inny, jakiś sponsor rzuca drugie tyle. Więc można mieć dwa razy większy wpływ niż zwykle. Jeśli jesteście w Polsce, to może was zainteresować Client Earth, bo oni działają również w Polsce. Ja dam hajs na żywopłoty, bo lubię, podobają mi się takie drogi. No i też dla kierowców wypadających z drogi na zakręcie takie krzaczory dobre. Lepiej być stopniowo delikatnie wyhamowanym na krzakach, niż gwałtownie zatrzymać się w rowie albo koziołkować przez pół pola. Do tego sarny mają kłopot z wybieganiem na drogę, a robaki mają gdzie siedzieć. Win, win, win. A i rowerem się fajnie jeździ w czymś takim, bo nawet jeśli wieje, to w takim tunelu nie wieje. Uwielbiam w tym jeździć.
A jeszcze jedno, jeśli szkoda wam hajsu na coś takiego, to możecie ten hajs rzucić mi i dostać dostęp do kursu przygotowującego do matury, a ja wasze pieniądze i tak wydam na coś takiego. Wszystkie pieniądze ze wsparcia patronów i wspierających na YouTube przeznaczam na wyciąganie dwutlenku węgla z atmosfery i zmniejszanie jego emisji. Nie wiem, czy takie działanie jest adekwatne do powagi sytuacji. Pewnie powinienem robić coś więcej. A jeszcze, za rzucenie hajsu na Big Give dam losy na najbliższy konkurs. Będzie większa szansa na wygranie tej książki. Wracamy do zadania. Tutaj policzę prawidłowo. Wyjdę z tego samego wzoru, że siła to jest szybkość zmian pędu. Tu jest zmiana pędu. Pitagoras. W x będzie 0,5 razy 1 do kwadratu, czyli 0,25. W y to będzie 2 razy pół, czyli 1. Do kwadratu to nadal 1. Po nakarmieniu tym kalkulatora dostaję w pierwszym przybliżeniu 55,9, a w prawidłowym przybliżeniu 60 newtonów. Dlaczego w pierwszym podejściu nie wyszło? Bo potraktowałem to tak, jakby nie było zmiany kierunku. To jest zwykłe algebraiczne odejmowanie i tak z wartościami wektorów można robić pod warunkiem, że mają ten sam kierunek. Tutaj kierunek się zmienia, więc taka operacja nie ma żadnego sensu. Pęd to jest wektor. W tym miejscu wywaliłem jego wektorową naturę, zgubiłem informację o kierunku, a że ten kierunek nie był taki sam, to nie mogło mi wyjść. To, co tu zapisałem, to odjęcie od tej strzałki, ona ma 5 kratek z haczykiem, tej strzałki, która ma 4 kratki z haczykiem, to co zostanie, to będzie jedna kratka i trochę. A jak widzimy z tego obrazka, jedna kratka i trochę, to nie jest zmiana pędu. Zmiana pędu to ponad dwie kratki. Wektory dodaje się i odejmuje wektorowo. Na zwykłych liczbach to sobie można operować tylko jeśli mają ten sam kierunek. Czyli prawie w każdym zdaniu, ale no akurat nie w tym. To jeszcze jedno ćwiczenie. Wyszło mi prawie dwa razy więcej. Dlaczemuż? Dlaczego rzeczywista siła była większa niż ta, która tu wyszła? Bo gdyż tutaj policzyłem siłę, która jest potrzebna na zmianę wartości wektora pędu, ale nie uwzględniłem w ogóle siły, która jest potrzebna na zmianę jego kierunku. A na zmianę kierunku wektora pędu też potrzebna jest siła. Pomyślcie sobie o ruchu orbitalnym. Sztuczny satelita lata sobie wkoło Ziemi, cały czas działa na niego siła grawitacji i cała ta siła jest zużywana na zmianę kierunku wektora pędu. Wartość wektora pędu na orbicie kołowej jest zachowana. Więc w kontekście ruchu orbitalnego to, że po uwzględnieniu zmiany kierunku wychodzi większa siła, jest zupełnie zrozumiałe. Część tej siły jest zużywana na zmianę kierunku wektora pędu. To może jeszcze pokażę Wam inny sposób, w jaki można to spieprzyć. Tym razem na przykładzie rozwiązania CKE.
Jakbym próbował komuś wyjaśnić, jak to zrobić, to na pewno nie tak. Tutaj policzyli zmianę wartości wektora prędkości. Ona nie jest szukana, więc nie wiem po co. Może tak rekreacyjnie, z ciekawości. To jest przybliżony wynik. Naturalnie czegoś takiego nie bierzemy do dalszych obliczeń, bo mogą się błędy przybliżeń skumulować i wyjdzie źle. Chyba że się pracuje w CKE, wtedy oczywiście można robić, co się chce. Ja nie mówię, że to jest błąd, może faktycznie kogoś interesowało, jaka jest wartość zmiany wektora prędkości, ale branie tej przybliżonej wartości do dalszych obliczeń to już jest błąd. I jeszcze jedno. Najmniej dokładne dane mają jedną cyfrę znaczącą. To oznacza, że mój wynik też musi mieć jedną cyfrę znaczącą, gdy mamy do czynienia z mnożeniem i dzieleniem, tak jak tutaj. To jest zły wynik. Ostatnia deforma edukacji wprowadziła takie pierdółki jak liczenie cyfr znaczących do szkoły średniej. CKE w swoich zadaniach próbuje się do tego dostosować, ale wychodzi im różnie.